Głównym sponsorem wąskiego kanału jest L V BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmikiem. Dzień dobry, hello my friends, witamy Was serdecznie, moi drodzy, z Podkarpacia. Jesteśmy na rynku w Sanoku. Po emocjach sportowych przyszła czas na emocje gastronomiczne. Kolejny odcinek Gastrotripa przed nami. Dziękujemy za wszystkie głosy. Wybraliście najlepszą i najgorszą knajpę, którą odwiedzimy w tym mieście. Pamiętajcie, że wyznacznikiem dla nas jest ocena cztery zero. Wszystko, co ma ocenę powyżej, trafia do grupy mistrzowskiej, a to, co ma poniżej, trafia do grupy spadkowej. Pogoda dzisiaj średnia, głód duży, zjedzmy coś dobrego i niedobrego. Przedstawię wygranych tego odcinka, no bo te knajpy, które odwiedzimy, już mogą się czuć. Prawie umarłem. Wracając do tematu, będzie to, uwaga, naleśnikarnia Crepes lub też Crepes, zależy jak to wymawia. Nie jedliśmy jeszcze naleśników w naszych gastrotripach, także to będzie ciekawie. Jeśli chodzi o grupę spadkową, knajpę, którą wybraliście, będzie to knajpa o mitycznej nazwie, uwaga, Burger and Kebab. Ma ocenę dwa zero, więc <laughs> może być ciekawie. Smacznego dnia Wam życzymy.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. No.
Słów kilka, wróbla ćwirka, jeśli chodzi o naleśnikarnię Crepes. Sprawdziliśmy, rozmawialiśmy z panią, jaka jest poprawna wymowa. Wszystko jest utrzymane w takim charakterze francuskim, dlatego nazwa też jest po francusku. Crepes. Naleśnikarnia Crepes. Zaczynamy od smaku. Ja wybrałem ciekawą kompozycję, w której było mięso mielone, czerwona fasola. Dużo sera, dużo fasoli, mięso, ostry sos. Ostry sosik, bardzo dużo tego farszu miałem, chyba najwięcej ze wszystkich, bo wybraliśmy trzy różne porcje. Było dużo mięsa, więc było to treściwe. Nie zjadłem do końca, ale nie dlatego, że mi nie smakowało. Po prostu porcja była bardzo duża. Do tego miałem bardzo fajny sos, yy, pikantny i on był robiony własnoręcznie. To nie był jakiś kupny piąteczka. Smakowało mi to, oby więcej takich naleśników. Nie przypominam sobie, kiedy ostatnio jadłem naleśniki nie na słodko, tylko wytrawnie, jak to się mówi. I tutaj bardzo mi to smakowało. Chyba muszę prowadzić po prostu częściej do mojego jadłospisu naleśniki robione wytrawnie, a nie na słodko. Cena, moi drodzy, wszyscy wiemy, jakie są czasy, jest inflacja, składniki drożeją, ale jeśli chodzi o cenę, w lokalu Crepes w Sanoku nie mamy nic do zarzucenia. Te naleśniki, ich cena oscyluje między czternaście a szesnaście złotych za naprawdę sowitą, dużą porcję. Bardzo dobra cena, zważywszy na to, ile jest tego farszu, ile jest tych składników, bo zarówno ja wybrałem fasolę i mięso, ale koledzy, którzy wzięli na słodko z owocami, również nie narzekali na to, że tych owoców w środku jest mało. Poniżej dwudziestu złotych to jest jak, na, jak najbardziej dobra cena. Ulalalalalalala.
Najecie się, a może się tak zdarzyć, że nawet delikatnie zostawicie coś na talerzu, ale nie dlatego, że wam nie smakowało, tylko dlatego, że te porcje są naprawdę olbrzymie. Piąteczka. Jeśli chodzi o wygląd tego dania, moi drodzy, był to naleśnik taki złożony na pół. Nie był zwinięty w rurkę. Czasami też tak niektórzy zajadają naleśniki. Francuski. Naleśnik francuski, klasyczny, na pół składany, z dużą ilością farszu. Ja miałem wytrawny, więc nie miałem dodatków, ale Szpilbuś, który uwielbia słodycze, miał bardzo ładnie to podane, udekorowane danie bitą śmietaną. <laughs> Własnej roboty bita śmietana, robiona trzepaczką, niekupna, niegotowa. Jeśli chodzi o wygląd tego dania, kiedy byliśmy, czy też będziemy w restauracjach i tam będzie listek bratka, do tego będą porzeczki, to wszystko będzie udekorowane karmelem, no to byłaby za to piąteczka. Tutaj nie oczekujmy tego, bo to jest naleśnikarnia, wchodzimy, jemy naleśnika, czy nam smakuje, czy nam nie smakuje i wychodzimy. Zatem cztery za wygląd tego dania. Wyglądało dobrze, apetycznie i takie też było w smaku. Obsługa. Ocena cztery, sympatyczna pani. Tak naprawdę więcej z nią rozmawialiśmy już na sam koniec, kiedy już wszystko zjedliśmy i wychodziliśmy i rozmawialiśmy o tym, że w Polsce coraz większe rachunki są, no bo taka jest prawda. Pani sympatyczna zapytała nas, jakie chcemy dodatki, jakie chcemy sosy do tego dania. Dodajmy jeszcze, że ten wybór jest całkiem spory, bo dwadzieścia pięć różnych rodzajów naleśników, czternaście na słodko i jedenaście na wytrawnie, na słono, jak to woli, z dodatkiem różnego typu mięs, warzyw i tak dalej. Wybór jest spory, obsługa sympatyczna, ale tak naprawdę my się nie skupialiśmy na obsłudze, tylko na konsumpcji właściwej i to jest najważniejsze. Wystrój naleśnikarni Crepes skromny, wszystko jest utrzymane w jednej charakterystycznej tematyce, czyli w tematyce naleśników z Francji, francuskie rowery, były francuskie plakaty na ścianach. Widać po prostu, że to jest wszystko utrzymane w tych trójkolorowych motywach. Sympatyczne tabliczki na ścianach, które Szpilbuś uwiecznił i hasło, które mi się bardzo spodobało. Wielu tutaj jadło, nie wszyscy przeżyli. My przeżyliśmy i jesteśmy z tego powodu zadowoleni. Czwóreczka za wystrój. Podsumujmy punktację. dwadzieścia dwa punkty dla naleśnikarni Crepes. Myślę, że to jest dobry wynik. Pewno naleśnikarnia będzie liczyła się w ostatecznym rozrachunku. To była dobra wizyta w naleśnikarni i dzięki temu, że byliśmy i zjedliśmy naleśniki, poproszę moją małżonkę, żeby w przyszłym tygodniu to naleśniki pojawiły się na moim kuchennym stole na obiad. Idziemy na jednego. <laughs> Nie, nie idziemy. Poza tym jest post. Nasza i wasza chwila prawdy po naleśnikarni Crepes, która była w grupie mistrzowskiej, miała wysoką ocenę cztery i osiem na Google'ach. Idziemy na rynek, gdzie znajduje się punkt gastronomiczny o mitycznej nazwie Burger and Kebab. dwa zero średnia. Jesteśmy pod lokalem Kebab and Burger w Sanoku na rynku. Śpiewam tutaj, bo jest zamknięte. W tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku została ta To, nie wiem, ta kamienica chyba wbudowana. Nie możemy skorzystać z opcji, która ma dwa przecinek zero ocenę na Google.
Dodajmy, że na Google jest otwarte.
Na Google jest otwarte i to też nas wprowadziło w błąd. Sprawdzam, jaki jest regulamin. E, komisja w składzie dwie ku... E, <laughs> mówi jedno. <laughs> Idziemy do lokalu, który miał drugą liczbę głosów. Jest to pizzeria Obcy. Obcy. Z czym ci się kojarzy Obcy? No, z...
No na pewno mi z tym, co tobie się nie kojarzy.
Y, był taki film Alien versus Predator. No, nigdy nie, nie, na Obcego nie patrzyłeś?
Nie, nie.
Żeby jeszcze podkreślić wiarygodność miejsca, do którego się udajemy, przeczytam trzy losowe komentarze na temat tego przybytku. Psu się podobał zapach. Średnio ciepła. Wygląda jak bułka z sosem. Pierwszy gryz jest ok. Kolejny, następny dramat. Po dzisiejszym zamówieniu moja jakakolwiek nadzieja dla tego lokalu została w koszu razem z jedzeniem, które dzisiaj od Was dostałem. I proszę mnie nie zrozumieć źle. Nie marnuję jedzenia, ale nawet pies by się przekręcił po tym, co dzisiaj mi zaserwowaliście. Po ponad półtorej godziny oczekiwania dostaliśmy zimną pizzę, która przypominała bardziej tortillę z serem wrzuconą do pieca. Ciasto cienkie jak kartka papieru, a twarde jak kamień ser oraz składniki zimne i bardzo słabej jakości, nieporównywalne nawet do bełtu ze śmietnika. Bo niestety, ale po zjedzeniu z tej restauracji będą mieli trening połowy... Trening połowy na kiblu? Nie polecam i nie pozdrawiam. Żenada. Jedziemy tam. Pierogi, kebab, gyros, pizza, napoje, placki po węgiersku, uszka z barszczem. Czego jeszcze nie rozumiecie? Mają wszystko. Spróbujemy i pizzy, i kebaba, a potem, a potem już nic nie spróbujemy. Chodźmy tam. Zdecydowaliśmy się zjeść na łonie natury. Przed moimi oczami domostwo, <laughs> gdzie palą pieluchami. Zaczynamy konsumpcję właściwą. Oh yes, jest pizza. Wzięliśmy pepperoni. Ręce mi się trzęsą. To chyba ten moment. Generalnie jechaliśmy tu chwilę i musimy powiedzieć, że ten kebab nie pachniał zbyt y, efektownie. Sprawdźmy pizzę. Dużo sera y, na cienkim cieście. Powiem tak, jest zjadliwa. Trochę te, te salami nie jest na pewno jakiejś najwyższej jakości, ale jest sporo sera. Ja bym to ciasto trochę posolił, bo jest takie, wydaje mi się, trochę neutralne. Sporo bazylii. Zjadłem. Zobaczymy, czy w przeciągu na najbliższych godzin nie będzie efektów ubocznych, ale jest zjadliwa. Znaczy, powiem tak, w życiu zdarzało mi się goś, jeść gorsze. Czy mogę już teraz przystąpić do konsumpcji kebaba? Dodam tylko, że właśnie chyba zauważyłem, że mi spodnie przemokły. Ciekawostką jest to, że pani podgrzewała nam kebaba w tym samym piecu, w którym była pizza.
Nie wiemy, czy tak się robi.
Znaczy ja nie wiem, uuu, uu, uu. Jak ja mam to jeść?
Buzią.
Pro, proszę cię, dotknij, dotknij ręką tego mięsa.
To chyba bardziej jak chrupki.
To są chrupki. Zobacz, zobacz ile, zobacz, zobacz ile jest tego towaru. Zobacz, zobacz jakie to jest suche.
Zobacz, jaki jest chrupki. Weź pod zębem. <laughs> Chrupek. O, wiecie co, bo jest dość, dość twarde jest, ta pita jest dość twarda, więc ja się posłużę tą pitą jako nabieraczem i nabiorę troszkę warzyw. Nie, nie wymiotuj. Jest czerwona kapusta, jest kukurydza. Strzela pod ząbkami? No. No to chłopcy, bierzcie teraz swoje talerzyki i zajadamy. Ja już zakończyłem swoją wieczerzę <laughs> wigilijną. To danie jest daniem, które zostało ugotowane parę dni temu, teraz tylko odgrzane. Do, zostało doładowane w furę warzyw i sos, który też nie jest najwyższej jakości. Hmm, ale pizza jest zjadliwa. Przyszedł czas na noty i od razu uprzedzam, te noty nie będą wysokie. To było totalne dziadostwo. Pizza Obcy w Sanoku. O cenach jeszcze powiem, ale te ceny też są <laughs> skandaliczne. Co do smaku, jeśli chodzi o pizzę, ja zjadłem jeden kawałek, zobaczymy za kilka godzin, czy nie będę tego żałował. Ja bym oczywiście przyprawił ciasto, bardziej posolił, bo było takie mdłe, trochę neutralne. Jakość tej kiełbasy salami to też jest nie najwyższa. Sporo sera, był sos pomidorowy, ale też nie najwyższej jakości. Jeśli chodzi o smak kebaba, no to był skandal, jak gdyby w jakiej to było formie podane, jak smakowało, jak wyglądało. Nie, nie i jeszcze raz nie. Ode mnie za smak dwuja i to i tak wysoko. Bardzo nisko i wydaje mi się, że jeśli chodzi o grupę spadkową, pizza Obcy i w ogóle chciałbym poznać genezę nazwy tej, tej pizzerii. Będę kosmitą i zrobię byle jaką pizzę, no nie mam pojęcia. Dwójeczka za smak, naciągane i dużo, dużo do poprawy. Coraz bardziej mnie w brzuchu to boli. Cena? Wszystko zapłaciliśmy pięćdziesiąt jeden złotych. dwadzieścia złotych za tak marnego kebaba. To jest cena nie do zaakceptowania. dwadzieścia jeden złotych za małą pizzę pepperoni i siedem złotych za napój. Razem pięćdziesiąt jeden złotych. Gdybym miał możliwość jeszcze raz te pięćdziesiąt jeden złotych wydać, na pewno bym tego nie zrobił w pizzy Obcy. Dwuja. Pizza wyglądała lepiej jak smakowała. Czwórkę dałbym za wygląd pizzy. Kebab niestety jedynka. Widzieliście, jak to wyglądało. Spieczone mięso, twarde. Mięso, które przypominało bardziej chipsy, jakieś prażynki. Do tego naładowane całą masę sosu, wszystkie warzywa zalane tym sosem. Nie wyglądało to apetycznie i co więcej, jechaliśmy jakieś kilka minut tutaj, żeby przyjechać nad rzekę i śmierdziało w samochodzie tym kebabem. Razem pięć podzielić na dwa, czyli dwuja. Dwuja z plusem, dwa i pół. Nie zachęcał on do konsumpcji. Jeśli chodzi o obsługę, mieliśmy kontakt z dwiema osobami, z panią, która no, była zajęta, bo przygotowała te posiłki, robiła pizzę, e, ogarniała tego kebaba i pan, który przyjechał z dostawy akurat w tym momencie i wydawał nam reszty. Właśnie, wydał nam reszty? Wydał.
<laughs> Już się przestraszyłem. <laughs> Wydał nam reszty, ale był taki trochę, no nie był królem savoir-vivre'u. W dość taki opryskliwy sposób pytał nas, czy chcemy na wynos, czy chcemy Pepsi i tak dalej. Szału nie było. Pani na koniec sympatyczna, życzyła nam smacznego. Chyba wiedziała, że musi nam tego życzyć, bo, bo, bo będzie ciężko. Trójeczka i myślę, że to i tak jest wysoko. Nie może tak być, że lokal jest od razu magazynem, lokal jest miejscem, gdzie jest składowana mąka, gdzie są składowane dziesiątki opakowań na pizzę, no bo albo jesteśmy lokalem na wynos i wtedy nie, nie stawiamy stolików w środku i nie liczymy na to, że ktoś przyjdzie i usiądzie, albo jednak jak się decydujemy, no to postarajmy się, żeby ten wygląd był w miarę schludny i apetyczny. Tutaj tego niestety nie było. Wyglądało to tak, jakbyśmy byli w jakimś, nie wiem, pokoju zakładowym, kanciapie u jakiegoś dozorcy. Jest tutaj cała masa rzeczy do poprawy. Też nie, nie było oddzielenia tej strefy kuchennej od strefy y, spożywczej, jedzeniowej, można powiedzieć. Dwuja za wystrój. Sama reklama przed wejściem, obok. Jeżeli specjalizujecie się w pierogach, w plackach y, y, po węgiersku, do tego są gyrosy, do tego jest pizza, pierogi i cała, no dziesięć dwanaście różnych, kompletnie różnych dań, no to wiadomo, że finał tego nie może być dobry. I były, co ciekawe, jeszcze taka tabliczka z napisem frytki z posypką. Nie chcę wiedzieć, jaka to miała być posypka. Co mogę powiedzieć? Obskurny lokal, obskurna obsługa i obskurne żarcie. Podłe żarcie. Nie polecam. Na pewno będą wysoko w tabeli grupy spadkowej. Ciężko będzie przebić tak marne jedzenie. Podsumowanko naszego gastronomicznego pobytu w Sanoku. Mieszane uczucia, bo fajna. Mieszane uczucia. Fajna, sympatyczna naleśnikarnia Krepes, gdzie zjedliśmy sympatyczne jedzonko. Bardzo kiepska, niesmaczna, obskurna pizza obcy. Taki rysunek. Czułem się trochę jak te, jak te dzieci, które czekają na to, aż ta Baba Jaga da coś niedobrego i będzie potem bolał brzuszek. Oceny na Google, którymi się sugerujemy, miały dzisiaj, no, wydaje mi się, idealne odwzorowanie w rzeczywistości i w tych daniach, które, które zjedliśmy. Mam nadzieję, że nie będzie rozstroju żołądka. Kolejne kulinarne doświadczenie za nami. Nie zapomnijcie zostawić lajków, subów, komentarzy. Kliknijcie w dzwonek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a dla tych, którzy oglądają tylko gastrotripy, jako że jesteśmy w okresie przedświątecznym, wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia. Zdrówka, szczęścia, pomarańczy. Niech wam naga baba tańczy.